Mamy znakomitą wołowinę, znakomitą wołowinę. Ona nie ustępuje tej wołowinie, która jest podawana jako wręcz ten wzorzec Sèvres w wołowinie argentyńskiej. Może kiedyś polska wołowina będzie tym niedościgłym wzorem dla hodowców na całym świecie. Mamy znakomitą wieprzowinę, to jest ogromna tradycja. Polskie narodowe mięso to była wieprzowina. Zawsze nią się szczyciliśmy i w kanonie kuchni polskiej, który z okazji stulecia przygotowaliśmy, stu najbardziej znanych i rozpoznawalnych dań w Polsce, dań podzielonych tak jak się jada posiłek, czyli y, y, danie wstępne, zupa, drugie danie i, i deser, to oczywiście kotlet schabowy jest na wyjątkowo poczesnym miejscu i trudno się Polakom dziwić, ponieważ jest tradycyjnie kojarzony z Polską. Więc mamy również znakomitą wieprzowinę. Mamy bardzo dobre mięso drobiowe, zarówno różnych gatunków tego drobiu, nie czas by to wszystko przedstawiać, zarówno kurze, jak i indycze. Bardzo rozwija się w Polsce hodowla tych trochę zapomnianych ras zwierząt, gatunków zwierząt. Znakomita, znakomity rozwój hodowli gęsi, szczególnie w postaci małych stad przydomowych, bo na takich mi najbardziej zależy. Tego drobnego inwentarza, który w gospodarstwach przez wieki hodowany był i znakomitym zastrzykiem dochodów gospodyni, to zawsze były pieniądze gospodyni, ale również znakomitym uzupełnieniem czy też podstawą do żywienia rodzin mieszkających na wsi. Mamy, proszę Państwa, w czym wybierać i absolutnie powinniśmy i bądźmy przekonani, polska żywność jest najlepsza na świecie.